Siemanko, tutaj LureyPlayGames, sobie trochę ściszę. Uhu. No i jesteśmy na ReziPacku. Link do pobrania paczki macie w opisie. No i zaczynamy. Okay. W ogóle siostra mi ciągle język przełącza. Good. No i w tym pierwszym odcinku zajmiemy się przerobieniem tego pokoju. No to zaczynamy. Do roboty. Dobra. Tak w miarę, żeby to ładnie wyglądało, się postaram zrobić to w moim stylu. Czyli to jak ja lubię budować, a nie jak ktoś na przykład by narzucał. Lol. A tak w ogóle sobie secika zrobimy chyba. Albo... No dobra. Jest klata. Teraz gacie. Okej. Ubierzemy się. Siekierka w ruch. No. Tak ogólnie to nie jest... To nie jest Reziego paczka. Znaczy, chodzi mi o to, że taki gościu dostał prawa autorskie od tych. Dostał prawa od LOL. No, tych wszystkich syfiarzy. Znaczy, no, chodzi mi... Fuck. Chodzi mi o to, że dostał pozwolenie na wszystkie pluginy i w ogóle. No i pyka. My. Udostępnił paczkę. Teraz można ją pobierać. No. No i tak jak powiedziałem, link będzie w opisie. No i to taki pierwszy filmik, żeby wam pokazać tą paczkę i żebyście zobaczyli, czy nie wiem, czy wam się podoba, czy do dupy, czy nie wiem. Powiedzcie, czy chcecie, albo dobra, w pierwszym odcinku nie będzie linku, bo nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać. Jak nie będziecie chcieli oglądać, to po prostu nie będę z tego nagrywał i nie podam wam, bo nie będziecie chcieli. No i tak w ogóle to chciałem pozdrowić Reziego, jeżeli by chciał to obejrzeć.
Właśnie na wakacje, znaczy nie na wakacje, tylko na urodziny 12 września planuję sobie zakupić jego koszulkę, bo mi się bardzo podobają. Dobra. No to ogarniamy teraz tutaj ten pokój. Tak jak myślałem. W następnym odcinku zapuszczę już jakąś muzyczkę, bo tak trochę pewnie wam cicho, ale no cóż. Na razie wam nie chcę puszczać żadnej muzyki w tym pierwszym odcinku, bo jak wiecie, dobrze, pierwszy odcinek jest taki, że chcę wam powiedzieć. I pewnie niektórzy by się pytali, czemu akurat zacząłem nagrywać w trakcie gry. Chodzi mi o to, że już mam domek, a nie zaczynam od nowa. No więc nie to, że na przykład, nie wiem, nie chce mi się czy coś, tylko po prostu tego nie mogę zrobić. Nie mogłem zrobić, ponieważ nagrałem pierwszy odcinek, a nie nagrywałem przez przypadek dźwięku. No i dupka. Dobra, mam jakieś 5 minut jeszcze. Pójdziemy zasadzić sobie drzewka. Tak, jeszcze pod koniec odcinka wam pokażę, jakie są modyfikacje wgrane w ogóle. Bo wiem, że niektórzy mogą nie oglądać po prostu Reziego. No ja w każdym razie oglądam. Pozdrawiam cię, Rezi. Wszystkie odcinki twoje obejrzałem i będę nadal oglądał. Jesteś zajebisty. Sorry za słownictwo, no ale nie wiem, jak to inaczej określić. No i popatrzcie na to. Bijemy sobie drzewko i patrzcie. Jep. Tu też jest bardzo przydatna modyfikacja. Tak samo mapka tutaj, jak widzicie. Albo taka mapka. No, w następnym odcinku, nie wiem, będziemy zwiedzać albo, nie wiem, tak w czegoś poszukiwaniu pójdziemy. Dobra, zaraz będę chyba wychodził z tego świata. A chcę wam przedstawić jeszcze mój świat, na którym gram codziennie, jak mi się nudzi. Bo mam dwa światy, jeden świat jest siostry. No i tak ciskamy. Trochę drewna pozbieramy, żeby było. Tutaj poza odcinkiem pewnie zrobię taki mościk na tamtą stronę. Pyk. No to skończymy tutaj tę ścianę i Dobra, to ja robię cięcie, zrobię ściany i zobaczymy się za chwilkę. Dobra, to do zobaczenia. Okej, już jesteśmy z powrotem. Tutaj widzicie, że wszystko ładnie zrobiliśmy. Mam. Tutaj, nie wiem, ale mi się zarąbiście to podoba, tak fajnie się układa. Nie, że taki bloczek, taki bloczek koło siebie, tylko że się tak połączyły i to jest taka jedna jakby, nie wiem, kora czy coś takiego. Tutaj mam takie wyjście. Dobra, no więc to by było na tyle z mojego świata. Teraz pokażę wam mody. Optifine Minecraft Coder Pack, Forge, Mod Loader, Minecraft Forge, jakieś bez, nie wiem co to. GUI API, Dynamic Lights, Dynamic Lights on Burning, tutaj macie te Dynamic Lights, sorry. Treecapitator, Custom Spawner, Custom, Atomic Striker, Update Check, Frudence 3D, no i tak wiele innych. Dobra. No więc tutaj by było na tyle. Teraz wam pokażę mój drugi świat. No fuck, zapomniałem, że nie jestem w domu. No to jakąś różdżkę znalazłem, nie wiem. Jeżeli Rezi to oglądasz i wiesz, co ta różdżka robi, to powiedz mi. Dobra. To wrócę tam do domu i zaraz się zobaczymy. Bo chcę wam pokazać, jak to wygląda. Okej, już jesteśmy z powrotem. Tutaj są jakieś losowe rzeczy, złote jabłko, łóżko, kocioł znalazłem. No i sorry, bo tam widzieliście pewnie, że w nocy nie było żadnych potworów, bo siostra jak grała, to włączyła sobie chyba Peacefula, a ja nie zauważyłem, dopiero teraz się skapłem. <laughs> Pół drewna tutaj. Pach, pach, pach. A tutaj to, co mi się najbardziej podoba. Ty, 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 tym, tym, tym. Enchantujemy sobie torbę. <laughs> Właśnie fajny też jest mod backpack, że możemy tutaj sobie powkładać. I teraz patrzcie. Powkładam na to takie coś. Okej. I teraz wywalę backpack. A tutaj już itemów nie mam. Teraz go wezmę z powrotem. O. To jest bardzo przydatne, bo te itemy nie znikną z niego. No chyba, że backpack zniknie. Chociaż nie wiem, czy on znika, czy nie, ale... Dobra. No, jeszcze wam coś chciałem pokazać chyba? Nie, to chyba by było na tyle.
No dobra. To dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. A, i jeszcze chciałem pozdrowić mojego przyjaciela, który pewnie to będzie oglądał. Pozdro, Bartuś. <laughs> No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.